Siema, tu Bartek, dla niektórych prazio. Wymyśliłem sobie dziś o pierwszej w nocy, że przebiegnę półmaraton. Moja córka za tydzień 29 ma 2 latka i zrobię taki prezent. Mało tego, dodaję do tego 2 tygodnie więcej, czyli już 14 kwietnia postanowiłem przebiec maraton. 3 tygodnie przygotowań, zero wcześniejszego biegania. Zobaczymy!
W sumie już spałem, leżałem w łóżku, ale zapomniałem nakręcić filmik, więc stwierdziłem, że go zrobię teraz. Oglądałem YouTube i wpadłem na genialny pomysł. Zainspirował mnie Rafael Badziak. Nie wiem, jak się jego imię czyta. W każdym bądź razie przebiegł ultramaraton jako jeden z trzech dotychczas znanych na 2015 rok. Nie zemdlał podczas tego ultramaratonu. Ultramaratonu nie będę przebiegiwał, ale postanowiłem, że do czegoś takiego, co się nazywa maraton. Maraton warszawski już za 3 tygodnie. Kolejny pstryk, przygotuję się, a za dokładnie tydzień bieg Gliwickiej Prowokacji, czyli nasza dwudziestka w lesie. Też ją chcę przebiec, więc szykuję się, jak to tam prazio Bartek mówi. O, nawet sobie trasę wyznaczyłem, gdzie będę biegał po Gliwicach do Czechowic. O, i tu pójdę, nura będę walił. Jaki plan na jutro? Rano wstać, na pewno nie biegać. Tu jakieś te pierdoły poczytam. 3 tygodnie do maratonu, co robić w tym czasie. 3 tygodnie do maratonu, trening biegowy, bla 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 bla. Dobra, zakładki mam pootwierane. Znalazłem je na takiej sobie stronie. Maratony polskie. Będę gadał z szwagrem, czy mi pożyczy jakieś skarpety, buty mam. W końcu w nich kiedyś biegałem. W zeszłym roku nic nie robiłem kompletnie. Rok przesiedziałem. Z rokiem 2017 będę mógł sobie to posprawdzać. Przebiegłem wtedy w jednych zawodach, wystartowałem w sumie w kilku. Color Run, Runmageddon i Gliwicka Dziesiątka. Cel jest jeden: dobiec do mety w czasie takim, żeby nie zwinęli z zawodów wcześniej. Myślę, że mi się to uda. Jestem twardy. Od jutra zaczynam treningi, więc idę spać.
Trzeba się
Zważyć, żeby móc sprawdzić. O, 274, 200, 74,2. Sprawdzimy, ile będę biegał. Już mi się w głowie. W sumie dzisiaj jeszcze nic nie jadłem. Ciężkiego, więc zanim zjem obiad, to idę tak jak w nocy kilka godzin temu postanowiłem, pobiegam. Głupie loki, czapka, to by sobie przypomnieć o Kubie z kolumbijskimi znajomymi. Aplikacja, gdzie to jest ten installation 1, 2, 3, go.
Workout.
Beginning workout. No to czas start, plan na dziś. Nie wiem, 5, 8 kilometrów startu, żeby się nie spalić na starcie. O, pokażę wam pierwsze 100 metrów, żeby nie było. Jaki tu czas. O, 100 metrów. Jak mijam, właśnie minąłem. Mega śmierdzi. Mój czas po kilometrze. Average 5.2. Cokolwiek to znaczy.
3 kilometers. Average pace 5:22 per kilometer.
5:22. Tak wygląda człowiek po 16 minutach biegu i 3 kilometrach. Najbardziej to mnie w klacie boli. Już przywykłem do łapania powietrza. Siedząc przed komputerem chyba nie bardzo jest gdzie brać głębokie wdechy. <clears throat> Więc trochę sportu się przyda. Piątaka się zbliżam i 27, 38. O, będzie coś tam gadała babka. Około 6 minut, minuta, kilometr. W głowie mi się zakręciło.
7 minutes 47 seconds. Distance 5.01 kilometers.
Kilometr.
Average pace 5:32 per kilometer.
No mniej więcej cały czas ta sama prędkość. Ostatni kilometr między trucicielami. Sezon jeszcze, pomimo tego, że jest wiosna, sezon grzewczy trwa. I moi drodzy, o pięknie, 46 kilometrów minut.
40 4 seconds.
Distance 7 kilometers.
Dobra.
Average pace 5:40 kilometer.
I zapomniałem, że na dworze jest jeszcze zimno, tu się niby ubrałem. Mam jeszcze bluzę z kapturem, ale czapkę mogłem ubrać na uszy, bo wybiegałem, było chyba 7 stopni. Jest. Ostatnie 100 metrów przyspieszam, ale rozwiązał mi się bucik. Nie zamierzam go wiązać, zobaczymy, co nam się uda. Zaplanowane między 5 a 8 i nie uwierzycie, która bariera została przekroczona. Jeżeli oglądaliście filmik, to dobrze wiecie, że właśnie minęło 8 kilometrów. Brawo. Truchcikiem. A może koniec. Jakąś minutę temu, jak byłem tam, nie wyobrażałem sobie przebiec maratonu. Ale zrobiłem minutę przerwy i I'm happy. Myślę, że zabrałem siłę i taki bieg z ewentualnymi pauzami na marsz czy chód jest do zrobienia. Półmaraton. Przy tym tempie, jak będę trzymał drugą dziesiątkę, to myślę, że go złamię w 2 godziny. Jeżeli ktoś się teraz ze mnie śmieje, to zobaczymy w sobotę 30.
Na rączkę.
Julianku, wiesz co tata robił?
Co?
Tata był biegać.
O!
Wiesz ile przebiegłem?
No.
8 kilometrów. Dużo, co?
Pierwszy raz.
No, na pierwszy raz. Jestem mokry z tyłu, Julian?
I co, i w takim rękawku biegłeś?
No! A co ty myślałaś? Idę się myć. Jeszcze ogienek. <clears throat> Ha, przed kąpielą. Lili, kupę, szybko, awaria! Aaaa! Lili, Julek, co robisz?
Mama, mama.
Mamo, nie, no chodź z tatą.
Sama.
Ile po bieganiu? Ło, kilo mniej. Jeszcze raz wyjdziemy, żeby nie było, że ktoś tu coś ciula. Ten kominek to a propos tych trucieli na wsi. Co bym nie był gorszy od nich. O, kilo. Pierwszy odcisk.
Co
Antek płacze. To jest mój obiadek. I... Antek! Co się stało?
Ja się tam
Co tu się stało? Powiedz szczerze, co się stało? Julianku, a ty jesteś chory czy nie? Miałeś gorączkę? Już nie masz? Bo u lekarza dzisiaj pokaż, jak oddychasz, jak kaszlesz.
Masz zapalenie oskrzeli. Koniec tych zabaw!
Co się stało?
Jakie lekarstwa mamy? No, kominek się pali. Dobra. Czekamy na kuczków. I co? Jak było na wakacjach? Fajnie?
Tak, lubię być na wakacje i u babci do ci baba.
No i po wakacjach.
Co się stało?
Pa, pa! No dobra, czekamy na kuczków, sklejamy film i <clears throat> idziemy spać, nie?
Kupnąłeś go?
Coś się tam stało, ale co się stało? Antek, daj buziaka wujkowi.
A ja ułożę wieżę.
Co, już się pogodziliście? Leki macie? Antek, wszystko w porządku?
Tak.
To piona. Piona. Piona.
Babcia już idzie.
Chować się, szybko! Raz, dwa, chować się!
Jesteś gotowy? Ja czekam, aż mi
Chować się, szybko!
Słucham.
Odwiedziny, impreza u Juliana.
Ej, Lila, Lila.
Ej.
No chodź!
Dobra, idziemy imprezować z kuczkami i szpakami.
Lila.
Pa.